Czy zioło naprawdę pogarsza pamięć? A jeśli tak, to czy zależy to od odmiany? Czy chodzi tylko o krótkoterminowe skutki? Czy może coś zostaje z nami na dłużej? W tym odcinku będzie konkretnie, czyli jak związek psychoaktywny z konopi wpływa na nasz mózg, a zwłaszcza na hipokamp, czyli centrum pamięci. Bez zbędnego lania wody, tylko nauka, praktyka i to, co lubicie, czyli samo mięso. Zanim jednak zaczniemy, koniecznie zostaw subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robisz, zostaw łapkę, komentarz. Dla Ciebie niewiele to znaczy, a dla mnie bardzo dużo, ponieważ motywuje mnie to do nagrywania kolejnych materiałów i wtedy widzę, że dany temat, dany odcinek Ci się podoba i wtedy wiem, że można tego nagrywać więcej. Czym zatem jest hipokamp i co ma wspólnego z substancją psychoaktywną, która jest zawarta w ziole? Hipokamp jest to struktura mózgu, która znajduje się głęboko w płacie skroniowym i odpowiada głównie za formowanie nowych wspomnień oraz przetwarzanie informacji krótkoterminowych w długoterminowe. Bez prawidłowo działającego hipokampu nie jesteśmy w stanie zapamiętywać bieżących wydarzeń, czyli nie rejestrujemy tego, co się dzieje tu i teraz. Nazwa hipokamp pochodzi od jego kształtu, bo przypomina konika morskiego. To ciekawostka, ale ważne jest to, żebyś zapamiętał, że hipokamp to jeden z najbardziej wrażliwych obszarów mózgu na działanie substancji psychoaktywnych, które są zawarte w ziole. Główny psychoaktywny składnik zioła, czyli delta-9 tetrahydrokanabinol, to środek, który ma silne powinowactwo do receptorów CB1, które są gęsto rozmieszczone właśnie w hipokampie. Gdy się z nim wiąże, dochodzi do tzw. sygnalizacji wstecznej, która zaburza komunikację między neuronami. Efektem jest to, że spada aktywność elektryczna w hipokampie, a to bezpośrednio osłabia zdolność do zapamiętywania. W praktyce wygląda to tak, że osoba, która zapali, może być całkowicie świadoma tego, co mówi, co robi, ale nie rejestruje tych informacji w pamięci krótkotrwałej. I właśnie stąd bierze się to klasyczne uczucie: miałem coś powiedzieć, ale zapomniałem. Co więcej, ten efekt nie zależy od tego, czy używamy odmiany sativa, indica czy hybrydy, ponieważ hipokamp reaguje na ten związek psychoaktywny niezależnie od typu konopi. To reakcja biologiczna, a nie psychologiczna. Co ciekawe, badania obrazowe pokazują, że już po jednorazowym użyciu związku psychoaktywnego aktywność hipokampa znacząco spada. I to nawet u osób, które wcześniej nie miały kontaktu z konopiami. U osób, które stosują konopie regularnie, może dojść do trwałych zmian w objętości hipokampa, co sugeruje długofalowe konsekwencje dla pamięci i uczenia się. Większość osób, które choć raz miały styczność z ziołem, zna to uczucie. Miałem coś powiedzieć, ale zapomniałem. Przerywasz zdanie w połowie, nie pamiętasz, o co pytałeś, szczególnie jeżeli tego wypalonego było trochę więcej. Gubisz wątek rozmowy albo zaczynasz mówić o zupełnie czymś innym. To nie jest zabawna anegdota, tylko to jest neurofizjologiczny efekt działania tego psychoaktywnego związku na hipokamp i inne obszary mózgu. Zacznijmy od tego, że pamięć krótkotrwała to zdolność do utrzymywania i przetwarzania informacji przez kilkanaście sekund do kilku minut. W normalnych warunkach ten system działa automatycznie, przetwarzasz to, co słyszysz, widzisz, mówisz i zapisujesz to w tle. Ale po spożyciu tego psychoaktywnego związku, który mamy w ziole, ten mechanizm zostaje zakłócony. Dzieje się to dlatego, ponieważ ten psychoaktywny związek wiąże się z receptorami CB1 w hipokampie, o czym już wspomnieliśmy. Skutkuje to spadkiem aktywności neuronów odpowiedzialnych za kodowanie nowych informacji.
Neurony po prostu nie przesyłają sygnałów z taką precyzją i ciągłością, jak zwykle normalnie na trzeźwo. Efekty są bardzo wyraźne. Trudność w utrzymaniu wątku, na przykład zapominasz, dlaczego wszedłeś do pokoju i nie martw się, jeżeli nawet nie używając tego środka masz takie efekty, bo czasem się to zdarza. Mówimy tutaj o sytuacjach, gdzie dzieje się to na naprawdę wysokim poziomie i pewnie większość z Was miało z tym do czynienia, jeżeli z ziołem miała styczność. Zaburzone przetwarzanie informacji złożonych, trudno Ci zrozumieć dłuższe zdania, logiczne ciągi, argumenty. Zmieniona percepcja czasu, 30 sekund wydaje się jak kilka minut lub odwrotnie. Niższa odporność na rozpraszacze, każda nowa rzecz przerywa ci tok myślenia. Ciekawe jest to, że przy tym upośledzeniu pamięci krótkotrwałej inne obszary mózgu są pobudzone, na przykład kora czołowa częściowo, układ nagrody i obszary związane z percepcją dźwięku. Dlatego wiele osób po zapaleniu ma poczucie, że muzyka brzmi lepiej, wszystko jest głębsze i mamy genialne pomysły, chociaż te pomysły nie zawsze są genialne, tylko nam się wydają, że są genialne. To jest tak samo, jak ktoś wypije i myśli, że on wtedy jest świetnym kierowcą. To jest głupota, tak naprawdę jest tragicznym kierowcą, gorszym niż był przed wypiciu, tylko teraz mu się wydaje, że jest lepszym, więc dlatego nie warto wsiadać za kółko. I faktycznie często obserwuje się chwilowe zwiększenie takiej subiektywnej kreatywności, ale bez możliwości utrwalenia tych pomysłów w pamięci. Mówiąc brutalnie, myślisz, że masz złoto w głowie, ale nie jesteś w stanie go zapisać. Także jeżeli nawet znajdziesz jakiś pomysł, który wydaje ci się świetny, to sobie go po prostu zapisz na kartce i na następny dzień zobacz, czy on był rzeczywiście taki genialny. Jeżeli był, no to super, fajnie, że go zapisałeś, bo byś zapomniał, ale jestem ciekaw, jak to będzie naprawdę, gdy już na drugi dzień spojrzysz na ten pomysł. Wiele osób po kontakcie z ziołem czuje się głupsze niż zwykle. Nie dlatego, że tracą inteligencję, ale dlatego, że nie mają dostępu do narzędzi poznawczych, z których normalnie korzystają. Tak więc jeżeli chodzi o ten związek psychoaktywny na pamięć krótkotrwałą, to są to dobrze udokumentowane badania i warto, abyś o tym wiedział. Dotykają praktycznie każdego użytkownika, nawet tego okazjonalnego. Są one bezpośrednio związane z działaniem tego związku psychoaktywnego na hipokamp i sygnalizacji między neuronami. I choć w tle możesz czuć więcej emocji, kreatywności, muzyki, to twoja zdolność do pracy z informacją i jej utrwalenia jest znacznie osłabiona. Teraz przejdziemy sobie do tematu, czy indica, czy sativa, czy w ogóle odmiana ma znaczenie. W świecie zioła najczęściej słyszy się podział. Sativa pobudza, indica uspokaja, ale co to znaczy w praktyce i jak dokładnie wpływa na mózg. Zacznijmy zatem od sativy. Odmiany z tej grupy są znane z tego, że zwiększają aktywność kory przedczołowej, czyli obszaru mózgu odpowiedzialnego za myślenie abstrakcyjne, planowanie, podejmowanie decyzji, hamowanie impulsywnych reakcji i pod wpływem tego związku psychoaktywnego pochodzącego z sativy kora przedczołowa zaczyna działać bardziej intensywnie, ale w specyficzny sposób. Zamiast poszerzania się pola uwagi mamy tu efekt zawężenia, czyli tak zwanego tunelowego skupienia. Osoba po sativie może mocno skoncentrować się na jednej rzeczy, na przykład muzyce, obrazie, rozmowie, własnych myślach i to może dawać poczucie kreatywności, poczucie takiego flow, intensywnego doświadczenia. Ja często używam tego stanu do tego, aby pogłębić swój stan medytacyjny.
Medytacja na co dzień mi pomaga bardzo mocno, jeżeli chodzi o kontrolę stresu, o ogólnie dystansowanie się od moich emocji, od moich problemów życiowych. Każdemu polecam, ale na ten temat, jeżeli to Was zainteresuje, nagram osobny odcinek, bo medytacja kojarzy się z tym, że trzeba być w klasztorze zen i w skupieniu odciąć się od świata codziennego. Nic bardziej mylnego, medytacja pozwala nam działać mimo okoliczności, nie przywiązując się tak naprawdę do tego, jaki jest sam efekt końcowy, na który nie zawsze mamy wpływ i ogólnie poprawia jakość życia. Ale nagram o to, tylko napiszcie w komentarzu, czy chcecie. Ale wracając do tematu. Ten sam efekt nie dotyczy hipokampu, który nadal pozostaje osłabiony. To oznacza, że możesz mieć mnóstwo pomysłów, ale nie będziesz w stanie ich logicznie zorganizować ani zapamiętać. W praktyce czujesz, że jesteś na fali, ale masz problem z logicznym myśleniem, pamięcią i przetwarzaniem wielowątkowych informacji. Teraz przejdźmy do indiki i tutaj dzieje się coś innego. Indika również działa przez receptory CB1, ale efekt mózgu jest bardziej tłumiący. Kora przedczołowa nie tylko nie jest aktywowana, ona jest wręcz wyciszana. Efektem jest tak zwana mentalna mgła, czyli taki stan, w którym myśli są powolne, rozmyte, pojawia się wyciszenie i senność. W przeciwieństwie do sativy, która pozwala ci skupić się na muzyce, na rozmowie, indika sprawia, że twój mózg przestaje chcieć analizować cokolwiek. Dlatego właśnie jest często stosowana jako środek na sen lub redukcję napięcia. I teraz najważniejsze, w obu przypadkach, czy to sativa, czy indica, dochodzi do pogorszenia pamięci krótkotrwałej, ale poprzez inne mechanizmy. W sativie kora przedczołowa jest aktywna, ale hipokamp osłabiony. To daje złudzenie produktywności, podczas gdy zdolność zapamiętywania i logicznego myślenia jest ograniczona. Przy indice mamy tak, że obie struktury są przygaszone, zarówno hipokamp, jak i kora przedczołowa, a to prowadzi do wyciszenia, senności i często do takiej całkowitej pustki w głowie. Dlatego indika nie jest najlepszym pomysłem, <laughs> jeżeli jesteście ze znajomymi i chcecie sobie porozmawiać, bo będziecie tylko zamulać pałę i oczywiście zależy to od przypadku, bo nawet indika na każdego może działać troszeczkę inaczej, ale ja w takich sytuacjach wolę zastosować sativę.
Krótki przerywnik. Masz badania, ale nie wiesz, co z nimi zrobić, czujesz się źle, nie masz energii w ciągu dnia, a twoje libido leży. Nie jestem lekarzem, ale pomagam zrozumieć, jak działają hormony i co warto zmienić w swoim planie żywieniowym, w suplementacji, aby czuć się lepiej. Pakiety zaczynają się już od 197 zł, także jeżeli potrzebujesz mojej pomocy, wejdź w pierwszy link w opisie, a tam zobaczysz całą ofertę i zobaczysz, jak mogę Ci pomóc. A dla widzów tego kanału mam specjalną promocję Pomoc 10, macie 10% zniżki na wszystkie konsultacje na stronie Paweł Węglarz.
Co ciekawe, osoby podatne na lęki częściej źle reagują na sativę właśnie przez nadmierną aktywację kory i wzrost introspekcji. Tutaj chciałem zaznaczyć, że ja jestem osobą, która lata zmagała się z zaburzeniami lękowymi, zaburzeniami depresyjnymi i na początku rzeczywiście tak miałem. Teraz, jeżeli poradziłem sobie troszeczkę bardziej z tymi zaburzeniami, to nie ma dla mnie to znacznego wpływu, ale jeżeli ktoś nie jest doświadczony w tym, ma zaburzenia lękowe, nie umie sobie z nimi radzić, to powiem szczerze tak, każda odmiana może zaszkodzić tutaj, natomiast sativa szczególnie z tego względu, że ona nawet troszeczkę bardziej nas pobudzi i będziemy mieli taki brak kontroli nad tym, co robimy. Oczywiście w dużym uproszczeniu, bo to wszystko siedzi w naszej głowie, ale jak wspomnieliśmy wcześniej, ten związek psychoaktywny bardzo wyczula nas na bodźce. Dlatego jeżeli ty jesteś przebodźcowany normalnie i jeszcze zażyjesz taką substancję, czego nie polecam, no to wtedy może być ciężko. Co do indiki, choć uspokajająca, może prowadzić do stanu pasywności i wycofania, zwłaszcza przy wysokich dawkach. Więc tak, odmiana ma znaczenie, ale nie chroni przed pogorszeniem pamięci, tylko zmienia charakter doświadczenia. Sativa to taka bardziej umysłowa aktywność plus dezorganizacja, a indica to wyciszenie plus spadek funkcji poznawczych. W obu przypadkach hipokamp, czyli centrum pamięci, działa gorzej. W poprzednich sekcjach mówiliśmy o krótkotrwałych efektach zioła, gubieniu wątku, pogorszeniu koncentracji, problemach z pamięcią roboczą, ale co się dzieje, jeśli używasz regularnie tego związku? No i dodajmy, że szczególnie jeżeli zaczynasz młodo, na przykład w wieku nastoletnim. I zacznijmy znów od hipokampu, bo to jest bardzo ciekawy temat w tym zakresie. Jest to obszar mózgu odpowiedzialny za tworzenie i organizowanie wspomnień i ma on jedną bardzo ważną cechę – neuroplastyczność. To znaczy, że hipokamp potrafi się zmieniać, adaptować, a nawet tworzyć komórki nerwowe, zwłaszcza w młodym wieku. I właśnie dlatego jest tak podatny na wpływ substancji psychoaktywnych, w tym właśnie tego związku zioła. Ogólnie sama neuroplastyczność jest bardzo ciekawym zjawiskiem i to pokazuje, że nawet jeżeli masz ciężkie zaburzenia lękowe, masz depresję, to twój mózg jest w stanie się zmienić. Nie działa to w tydzień, natomiast pamiętaj o tym, że wszystkie swoje nawyki, wszystkie swoje tendencje możesz zmienić dzięki neuroplastyczności. Jeszcze do niedawna ludzie twierdzili, że mózg się nie zmienia. Jeżeli w wieku 50 lat jesteś osobą lękliwą, niezorganizowaną, to już nic z tym nie zrobisz. A to jest nieprawda. Najnowsze badania naukowe pokazują nam to, że mózg jest neuroplastyczny i mamy realny wpływ na to, aby go zmieniać, aby zmieniać nasze życie. Jak to zmieniać? Prostymi nawykami. Czyli załóżmy, jeżeli jesteś niezorganizowany, zacznij od małej ilości zadań, z których będziesz zadowolony. Nie chodzi o to, żeby się zawalić zadaniami, ale żeby pokazać sobie, że jestem w stanie to zrobić i robisz regularnie. Nagle po czasie mózg się do tego dostosuje i stanie się coraz bardziej osobą, która jest zorganizowana. Więc tak naprawdę świadome działanie kieruje to, jak nasza podświadomość wygląda długoterminowo i jakie są nasze nawyki. W badaniach obrazowych mózgu u osób, które regularnie używały zioło przez kilka lat, szczególnie odmian bogatych w te związki psychoaktywne, zauważono zmniejszone objętości hipokampa. Oznacza to dosłownie, że ten obszar staje się mniejszy i mniej aktywny. Jakie są tego skutki? Trudności z przywoływaniem wspomnień, osłabiona zdolność uczenia się nowych rzeczy, problemy z organizacją informacji w czasie itd. Co więcej, te zmiany mogą utrzymywać się nawet po odstawieniu. Nie u wszystkich, ale u części osób tak. Mówimy tu o efektach widocznych nawet po kilku miesiącach abstynencji, czyli rzucasz ten związek psychoaktywny, a twój mózg dalej działa na zwolnionych obrotach. Przynajmniej jeśli chodzi o pamięć i uczenie się. Pamiętaj też, że w tym materiale mówię tak czy inaczej O środku, który jest 100% czysty, czyli albo jeżeli dostałeś receptę od lekarza, wybrałeś sobie to z apteki, bo teraz mamy to taką możliwość, że tak to ujmę, a nie o kupowaniu z czarnego rynku, gdzie nigdy nie wiesz, co tam jest. I tutaj, o ile mówimy o samej tej substancji, to jeżeli ty stosujesz coś, co jest skropione, co jest dodawane, tam są inne substancje, to efekty mogą być bardzo opłakane. Co do samych badań, to szczególnie niepokojące są dane dotyczące osób, które zaczęły używać zioła przed 25 rokiem życia, czyli w czasie, gdy mózg wciąż się rozwija. Badanie kohortowe, np. Dunedin Study z Nowej Zelandii, pokazują, że regularne używanie zioła w wieku nastoletnim może prowadzić do trwałego pogorszenia funkcji poznawczych w dorosłości, niezależnie od wykształcenia, statusu społecznego czy innych czynników. Z kolei osoby, które zaczęły używać zioła dopiero w dorosłości, rzadziej doświadczają trwałych problemów z pamięcią, choć nie są całkowicie chronione. Długość ekspozycji i dawka mają tu ogromne znaczenie, no i dodałbym na pewno to, że to źródło ma też ogromne znaczenie, czy jest to sam ten związek psychoaktywny, czy jest tam kilka związków psychoaktywnych, a to z zioła jest najmniej szkodliwe z tych wszystkich, które są tam zawarte. Dodatkowo odmiany typu indica, które mają działanie wyciszające, są częściej stosowane wieczorem i w większych ilościach, przez co mogą silniej wpływać na hipokamp niż sativy stosowane okazjonalnie. Podsumowując, regularne używanie konopi może osłabiać hipokamp, czyli centrum pamięci i uczenia się. Zmiany w tym obszarze mogą być trwałe, zwłaszcza jeżeli rozpoczynasz w młodym wieku. Indica może silniej wpływać na długofalowe tłumienie funkcji poznawczych, nawet po odstawieniu efekty mogą utrzymywać się miesiącami. Czy zatem używanie konopi zawsze szkodzi? Nie zawsze. Jeżeli stosujesz medyczną odmianę wieczorem, śpisz dobrze, funkcjonujesz efektywnie i nie masz problemów z pamięcią, możliwe, że twój organizm dobrze kompensuje działanie tego związku. Mózg każdej osoby reaguje inaczej, kluczem jest świadome, kontrolowane używanie i obserwacja efektów w codziennym życiu. Ja osobiście jestem użytkownikiem i powiem szczerze, że nie zauważyłem żadnej różnicy. Natomiast widzę dużo osób, które mają bardzo duże problemy z takim codziennym życiem, funkcjonowaniem, ustalaniem sobie celów, są takie bardziej rozleniwione i ja na przykład zawsze tego się bałem, ale u mnie jest to, że u mnie jakby to nie działa, a być może ja tego nie zauważam, bo często jest tak, że nam się wydaje, że jest wszystko ok, ale osoby z boku widzą, że kiedyś to funkcjonowanie było u ciebie dużo lepsze, byłeś bardziej energiczny i tak dalej, więc to, co ja sądzę o sobie, to jest jeden aspekt, ale jestem ciekaw, co inni o mnie sądzą, którzy znali mnie wcześniej. Natomiast ja mam power codziennie do działania i mi to pasuje, ale znów znam wiele osób, którym to nie służy i wtedy warto do tego podejść indywidualnie, ale źródło jest najważniejsze. Tak więc, czy ten związek psychoaktywny szkodzi na pamięć? Tak, i to na kilku poziomach. Po pierwsze, działa natychmiastowo na hipokamp, czyli centrum pamięci krótkotrwałej. Efektem gubisz wątek, zapominasz, co chciałeś powiedzieć, trudniej jest ci utrzymać logiczny ciąg myślowy i ten efekt pojawia się niezależnie od odmiany. Po drugie, jeśli używasz regularnie, zwłaszcza przez dłuższy czas, może wpływać to na pamięć długotrwałą. Hipokamp to obszar neuroplastyczny i właśnie dlatego jest podatny na uszkodzenia. Zmniejszenie jego objętości, gorsza komunikacja między neuronami, obniżona zdolność do nauki, to wszystko może się utrzymywać nawet po odstawieniu. Szczególnie u osób, które zaczęły używać to bardzo wcześnie w wieku nastoletnim. Nie oznacza to, że każda osoba po tym związku będzie miała takie trwałe problemy z pamięcią, bo mózg znów każdego człowieka działa inaczej. Są różnice w genach, neurochemii, wieku rozpoczęcia, dawkach i częstotliwości. Jest to temat na tyle szeroki, że nie da się tak zero-jedynkowo sprawdzić i podejść do tematu danej osoby, ale ogólny mechanizm działania tego psychoaktywnego związku na pamięć jest dobrze udokumentowany naukowo i nie da się go zignorować. Dlatego ja dzisiaj przedstawiam to, jak to wygląda naukowo, mimo że sam mam troszeczkę inne z tym doświadczenia. Jednak to, że ja mam inne, nie znaczy, że nie powinienem nagrać materiału, który pokazuje Wam, jak nauka mówi o tym, co mówi o tym i jakie efekty mogą być. Więc na tym kanale zawsze chcę, żebym bazował na szczerości. Ja mogę Wam powiedzieć, jakie ja mam odczucia do danej rzeczy, ale chcę Wam przedstawić też zarys tutaj taki, że tak to ujmę, naukowy, tak abyście wiedzieli nie tylko z praktyki kogoś, bo ktoś się może mylić, ale też jak to wygląda naukowo. Jeśli zatem używasz rzadko i świadomie, zrozumienie tego, co się dzieje z Twoim mózgiem, daje Ci przewagę. Najgorsza jest niewiedza, dlatego jeżeli używasz regularnie, warto wiedzieć, co możesz przez to tracić. Nie mówię, że musisz, ale możesz. Jeśli interesuje Cię, jak konopie wpływają na inne funkcje mózgu, na przykład sen, nastrój, kreatywność, motywację czy ból, zasubskrybuj ten kanał i daj znać w komentarzu, jaki temat mam poruszyć w kolejnym materiale. Dla mnie ten temat jest dosyć ciekawy, zagłębiam się w go z czystej ciekawości, dlatego jeżeli Ty też jesteś ciekawy, to zagłębię się jeszcze bardziej i jakiś materiał ułożę. Do następnego, pozdrawiam Cię serdecznie.